Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ten odcinek w ogóle nie miał powstać, ale po roku w ogóle zapomnienia o kostkach powróciłem do nich, całkiem dobrze mi zaczęło iść. I dlatego też zamówiłem dwie kostki i smar i dzisiaj będzie unboxing, do którego w ogóle nie jestem przygotowany. Paczka jest ze strefy kostek, jest 24, nie mam pojęcia, co robię. Ale dobra, no przejdźmy do unboxingu. Pewnie będą dziwne dźwięki w tle, bo tak jak mówiłem, po prostu nie jestem przygotowany, jestem w dziwnej pozycji obecnie, żeby jakkolwiek to działało. I tak nie działa dobrze, więc w sumie wyszło tak 2 na 10. I dobra, no niestety tylko dwie kostki. No świetne pakowanie, dobra. Ale przynajmniej mam chyba to jest krówka. Tutaj jest smar Lubest XMT10. A dalej mamy dwie kostki. Jest to Kylin V2M i 2x2 Waypoint, czyli kostka sprzed 3 lat, która nadal jest chyba dobra. Tutaj mamy ołówek od strefy kostek i jakąś instrukcję, jak układać kostki. Dobra, papiery, nie będę w to wchodzić. Odłożę pudełko, wszystko co niepotrzebne. Smaru może nie będę oceniać, krówki też nie. Dlatego przejdźmy do samych kostek. Dobra, tutaj opakowanie jest zdecydowanie brudne, ale zacznijmy od 2 na 2, bo 2 na 2 mnie aż tak w sumie nie interesuje. Nie no, kupiłem, bo mnie mimo wszystko interesuje, ale nie aż tak jak trójka, oczywiście nie wyjdzie. Okej, dobra, mamy kostkę. Wow, jak dawno nie odpakowywałem kostek. Jeny, dobra. Okej. Podobno ta kostka jest super szybka. Nie jestem przyzwyczajony do szybkich kostek. Oczywiście nie będę umiał tego otworzyć, bo jestem upośledzony.
Dobra. Ciągły kabel od mikrofonu mi się wala wszędzie. Dobra. Mamy kostkę. Jest ona dość lekka i uwaga, pierwsze poruszanie. O, <laughs> dobra. Nie jest w ogóle szybka, jakby ktoś się zastanawiał. Znaczy trochę jest. Może jednak bardzo jest. Myślę, że po prostu potrzeba trochę ułożeń, żeby zaczęła być taka super szybka. O dobra, jest szybka zdecydowanie. Powiedzmy, że zrobię. Ciągle chyba wychodzę z kadru w ogóle. Ale jestem w dziwnej pozycji, tak jak mówiłem. Więc tak na pierwszy rzut ręki to się fajnie porusza, ale no ścinanie zakrętów to ta kostka ma mimo wszystko świetne. Dlatego no na pewno to będzie mój main, tylko myślę, że muszę się przyzwyczaić do tej kostki i trochę nią poukładać, żeby nabrała szybkości. Tutaj było małe cięcie, bo zostały mi 4 minuty nagrywania, więc się pośpieszę. I odpakowałem już Kylina. Jeszcze nie ruszałem, żeby nie było. Dlatego teraz będą... Okej, ta kostka. Wow, jaka ona jest taka gładka bardzo. I szczerze mówiąc, jest na pewno lepsza od wszystkich kostek 3x3, jakie mam. A jest to budżetowa kostka, więc to, w jaki sposób teraz tworzą kostki, jest niesamowite. Ścinanie zakrętów. Na razie nie za bardzo. Nie najlepsze, ale to pewnie kwestia wyregulowania kostki. Będę musiał jeszcze nimi trochę pokręcić i wtedy dam już recenzję i powiem wam, jak kostki się sprawują. Wiem, że już były wszędzie recenzje, ale co z tego? Jestem niezależny. I tak naprawdę nie chcę robić tego filmu za długiego, bo wiem, że może mi go uciąć w każdej chwili. Jeszcze mam mało baterii na kamerze. Więc no, w tym unboxingu mieliśmy Waypo 2x2, Kylina V2M, no i Smar. No i mniej więcej to wszystko na tyle w tym odcinku, więc widzimy się w następnych, prawdopodobnie w recenzjach i cześć!